Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pani Natalia bardzo cierpiała z powodu narośli, jaka pojawiła się na jej twarzy. Kiedy lekarze stwierdzili, że narośl jest złośliwa, udała się po pomoc do uzdrowiciela. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
O, jak ja płakałam, jak ja mówię. I córka mi nawet tego nie powiedziała, bo bym nawet nie wiedziała i nie przyszłabym tu o pomoc, bo bym nie wiedziała nawet o tym, że to jest złośliwa narość. A to mnie tak bolało. Boże kochany, nie mogłam wytrzymać ani dzień, ani noc nie przestawało. Tylko tak bolało, przestało sekundę może i again ten ból przychodził z powrotem. Tak to szczypało, tak jakby igłami to kłuł. Tak okropnie to bolało. Ja mówię, jak to jest złośliwa narośl, to się powiększa i, i z tego dostaje się raka większego, czy i się umiera. Oj, załamane. Ani nie chciałam nic robić. Tylko siedziałam i myślałam, że to już koniec ze mną będzie, bo to się rozwija, rozwija i człowieka zabiera. A ja mówię, to jest ostatnia moja deska ratunku, co ja idę do tego pana teraz. Tak i powiedziałam. Pierwszy raz jak zamówiłam wizytę. Tak, tak, no, no była wielka ulga. Pierwszy raz może nie tak za dużo, ale po drugim razie jak przyszłam, to już duża różnica była, duża różnica, wielka pomoc była. Już tak nie szczypało, nie bolało. Po każdej było lepiej, lepiej, lepiej. Coraz to mniej odczuwałam. A teraz to już nic mnie nie boli. Tak chyba Pan Bóg już dał, że, że przyszłam tutaj i, i dostałam tak pomoc. Dobrze, że ja przyszłam do pana Ireneusza Stobieckiego. I polecam wszystkich, którzy coś dolega, żeby się udali na ostatni ratunek, bo wszystkim pomagał i mnie pomógł i każdemu pomoże. Dużo jestem zadowolona. To mnie uratowało może od śmierci, bo to by się rozwijało, ja by może niedługo z tym mogła pociągnąć. A ja teraz nie odczuwam nic. Jestem wdzięczna dużo za tę pomoc.
Pani Natalia przyszła do uzdrowiciela. Na szczęście jego pomoc okazała się bardzo skuteczna. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę pod numerem telefonu siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.